Dokładnie kwadrans po godzinie 8. Już za chwilę w naszym studiu Małgorzata Iwanicka i jej gość, zastępca dyrektora do spraw ochrony przed powodzią i suszą w Regionalnym Zarządzie Gospodarki Wodnej w Rzeszowie, Krzysztof Gwizdak.
Gość Kalejdoskopu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor.
I jak wygląda sytuacja hydrologiczna w naszym województwie? Czy wizja suszy jest za nami, czy te ostatnie opady deszczu to jednak wciąż za mało, by mówić już o tym, że susza minęła?
No pani redaktor, my cały czas tak naprawdę obserwujemy na bazie danych z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej w Dolnym Sanie plus na jego dopływach na Tanwi, Łęgu, Lubaczówce, Bukowej utrzymuje się ostrzeżenie przed suszą hydrologiczną.
To może być szokujące dla wielu osób po tych opadach, które ostatnio przeszły przez nasze województwo, dosyć intensywne. Jak się okazuje, one to jednak wciąż za mało.
Oczywiście, poza tym wzorem ubiegłego roku, kiedy w jednej części Polski mieliśmy powódź, na znacznym obszarze naszego kraju cały czas obowiązywały ostrzeżenia przed suszą.
A ile zadań w tym roku przeprowadzi Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w zakresie ochrony przeciwpowodziowej?
A więc łącznie w tej chwili mamy około 40 zadań. One są oczywiście w różnej fazie. Na niektórych trwa realizacja robót, inne są przygotowywane do realizacji, dla innych jest zlecona dokumentacja, uzyskiwane decyzje.
W ten poniedziałek została podpisana umowa na modernizację zbiornika wodnego Besko. Jak wygląda zakres prac na tej inwestycji?
Są to takie spore prace modernizacyjne. Należy pamiętać, że po zaporze Besko uczęszczają też tam ruch samochodowy jest prowadzony.
I?
I te prace modernizacyjne co roku oczywiście dajemy pewne nakłady na bieżące utrzymanie obiektu, natomiast tak średnio raz na 25 lat należy przeprowadzić takiego większy zakres robót, żeby utrzymać w dobrym stanie obiekt.
Czyli właśnie minęło te 25 lat i teraz czas na modernizację tej drogi równocześnie.
Tak, około 25 lat właśnie minęło od takich większych prac modernizacyjnych.
Również duże prace, jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwpowodziowe, idą w Jarosławiu. Na czym polega tutaj to zabezpieczenie? A tutaj będzie to również w ciągu drogi, jeżeli mówimy o Besku tam o drodze, to tutaj chodzi o drogę wojewódzką numer 889 i koryto potoku Szewnia.
Tak, dokładnie. To jest kolejny projekt, dla którego już zdobyliśmy komplet wszystkich pozwoleń, decyzji administracyjnych. Mamy pełną opracowaną dokumentację. Złożyliśmy również w tym roku wniosek o dofinansowanie z FEP-u do Marszałka Województwa Podkarpackiego.
I tam ideą jest właśnie ochrona przed powodzią w rejonie ulicy Cegielnianej na terenie Jarosławia. Zgodnie z naszymi założeniami tam powstaną dwa zbiorniki przeciwpowodziowe o pojemności ponad 20 tysięcy metrów sześciennych. No i z całej inwestycji, którą łącznie szacujemy na 40 milionów, 35 to będzie wykonanie właśnie tych robót budowlanych, które zabezpieczą mieszkańców Jarosławia przed powodzią.
Czy teraz jesteśmy w etapie projektowania tych zbiorników przeciwpowodziowych?
One już zostały zaprojektowane. Mamy, tak jak powiedziałem, już komplet wszystkich decyzji administracyjnych. Teraz czekamy na pozytywną ocenę wniosku i będziemy ogłaszać w najbliższych dniach postępowanie przetargowe na wykonanie robót.
Będą też budowane i modernizowane obwałowania przeciwpowodziowe, m.in. Wisłoki i Jasiołki na terenie miasta Jasła, Libuszanki w gminie Biecz, Nowej Rudzinki w gminie Rymanów oraz potoku Strwiąż w Ustrzykach Dolnych. Ale to nie wszystkie, jeszcze planowane duże inwestycje przeciwpowodziowe na terenie Podkarpacia.
Oczywiście, że nie. Tak jak powiedziałem, mamy pakiet niemal 40 przygotowywanych przedsięwzięć. Tu też należy zaznaczyć, że oprócz tych, które pani redaktor wymieniła, stricte przeciwpowodziowych, my jeszcze realizujemy inne inwestycje z zakresu właśnie ochrony przeciwsuszowej, retencyjnych. Realizujemy projekty związane też z przywróceniem drożności rzek i likwidacji barier migracyjnych dla ryb.
To jeżeli pan już dotyka tematu zabezpieczenia przeciw suszą, to powiedzmy właśnie o zbiornikach retencyjnych, bo na razie na terenie województwa, jeżeli chodzi o rezerwę powodziową, mamy 4 takie duże zbiorniki.
Tak, dokładnie. W tym jeden należy, mówimy oczywiście o największym Osolinie, który jest w administracji PGE. Więc oprócz tej funkcji przeciwpowodziowej nie można pominąć tego, jak one w tej chwili działają. Mianowicie wszystkie te zbiorniki w tej chwili alimentują rzeki, czyli z tej zgromadzonej rezerwy zrzut ze zbiornika wody jest dwukrotnie bądź trzykrotnie wyższy niż to, co do niej dopływa. Chyba pamiętamy wszystkie obrazki sprzed bodajże 2 lat, kiedy media donosiły, że San wysechł. Oczywiście był dramatycznie na Sanie niski poziom wody, ale to był właśnie San powyżej Soliny.
Teraz to wygląda inaczej, bo proszę wyjaśnić tę sytuację, co to znaczy właśnie, że one teraz więcej zrzucają tej wody.
Dokładnie, na przykład Besko na Wisłoku w tej chwili przy dopływie pół metra sześciennego odpływa ze zbiornika 0,9 metra, więc niemal dwukrotnie więcej. Klimkówka na Ropie również, dopływ do niej wynosi zaledwie 0,3 metra sześciennego, a Klimkówka zrzuca pełen metr sześcienny. I Solina dopływ wynosi 4,3 metra sześciennego, a odpływ 13. Pozwala to poniżej zbiornika zapewnić po prostu wodę, żeby podtrzymać życie biologiczne, ten przepływ nienaruszalny.
Jeszcze wrócę do jednej inwestycji przeciwpowodziowej, a właściwie do suchej budowy suchego zbiornika przeciwpowodziowego Góra Ropczycka na rzece Budzisz. Jak tutaj wygląda ta inwestycja?
W tej chwili ona jest w fazie już daleko rozwiniętej realizacji robót. Ja przypomnę, że ten zbiornik będzie miał 2,3 miliona metrów sześciennych tej objętości przeciwpowodziowej przy powierzchni 58 hektarów. Tam w tej chwili powstaje półkilometrowa zapora czołowa, która właśnie pozwoli w przypadku przejścia na potoku Budzisz fali powodziowej zatrzymać, tak jak powiedziałem, ponad 2 miliony metrów sześciennych.
Czy wały rzeki San w rejonie Stalowej Woli oraz prawego wału rzeki Wisłoki na terenie Mielca są już modernizowane?
Jeszcze nie. Tutaj w przypadku Wisłoki w Mielcu jesteśmy jeszcze na etapie postępowania przetargowego. Natomiast ten niemal 20-kilometrowy odcinek lewego obwałowania Sanu koło Stalowej Woli złożyliśmy w tym roku wniosek o dofinansowanie ze środków Feniksa. Łącznie projekt opiewa na około 160 milionów złotych i w tej chwili oczekujemy na wyniki oceny.
Jeżeli chodzi jeszcze o zabezpieczenie przeciw suszy w regionie, od której zaczęliśmy naszą rozmowę, czy są jeszcze jakieś inwestycje tutaj stricte związane z tym gromadzeniem wody, a nie tylko zabezpieczeniem przeciwpowodziowym?
Tak, tak jak wspomniałem na początku, my również oprócz tych inwestycji przeciwpowodziowych realizujemy zadania przeciwsuszowe w oparciu o plan przeciwdziałania skutkom suszy i program przeciwdziałania niedoborowi wody. I tak, gdybyśmy mieli mówić o liczbach, to teraz w tym roku 2025 kontynuujemy 9 zadań przeciwsuszowych właśnie związanych ze zwiększeniem retencji.
Czy wiemy, gdzie te zbiorniki jeszcze retencyjne będą powstawać?
To są niekoniecznie właśnie zbiorniki. Ja w tej chwili mówię, idea jest taka, że wykorzystujemy stare systemy melioracyjne, które powstawały jeszcze w latach 60., 70. One bardzo często są po prostu, już nie funkcjonują. Dlatego stosunkowo niewielkim kosztem my remontujemy bądź modernizujemy na mniejszych, to są naprawdę bardzo małe rzeki, jeszcze do tego na terenach, które są użytkowane rolniczo. I tworząc niewielkie podpiętrzenia powodujemy, że ta woda jest jakby wtłaczana do systemów rowów i drenarki, co oddziałuje bardzo dobrze właśnie na tereny rolnicze.
Tak, zabezpiecza przed suszą i właśnie...
Dokładnie, przed zbyt szybkim odpływem wody.
Jeżeli chodzi o zabezpieczenia powodziowe, bo dużo, jak powiedzieliśmy, dużo inwestycji właśnie przeciwpowodziowych, szykujemy się na tak zwane powodzie, kiedy rzeki występują ze swoich granic, ale też mamy coraz częściej w miastach do czynienia z powodziami natychmiastowymi. Jak to się ma teraz proporcjonalnie w przeciągu ostatnich lat? Których powodzi jest więcej?
No właśnie, panie redaktor, cały trend z uwagi na zmiany klimatyczne, ten trend się zmienia, charakter powodzi się zmienia. Pamiętamy wszyscy powodzie wielkie z 97 bądź z 2010 roku.
gdzie idea była taka, że po prostu wielkie rzeki, Wisła, jej dopływy występowały z koryt, przelewały wały przeciwpowodziowe i woda występowała na tereny zamieszkałe. W tej chwili mamy do czynienia z zupełnie innym charakterem, szczególnie na terenach miejskich tworzą się tak zwane superkomórki burzowe, tak? Gdyż no wiadomo, klimat się zmienia, zwiększa się wilgotność powietrza. Przy wystąpieniu prądów konwekcyjnych taki na jednym małym obszarze w ciągu kilku, kilkunastu minut kumuluje się kilku, kilkudziesięciomilimetrowy opad, co szczególnie dla terenów miejskich jest no, tragiczne.
No, mieliśmy do czynienia między innymi w Rzeszowie też, ale nie tylko w Rzeszowie właśnie z takimi przykładami, ale czy w związku z waszymi apelami, by trochę zapobiegać betonozie, bo to do tego między innymi się przyczynia, przy budowie nowych osiedli, by pamiętać, że jak będzie duży opad, to ta woda musi gdzieś spłynąć. Czy i samorządowcy, ale też inwestorzy biorą to już pod uwagę, czy wciąż ignorują wasze apele o to, by nie betonować tak doszczętnie terenów, które są właśnie zabudowywane?
Ja widzę, że postępuje już taki trend, że szczególnie właśnie samorządy są coraz bardziej świadome tych zagrożeń. 2 lata temu już opracowaliśmy taką koncepcję dla części miasta Rzeszowa, w której uwzględniliśmy też nie tylko jakby potoki i cieki istniejące, ich wydajność, ale też zrobiliśmy taką symulację opadu zamodelowaliśmy też sieć kanalizacji na terenie miasta, żeby sprawdzić, czy ona jest wystarczająca.
Czy właśnie nie ma tego wybijania tych studzienek i wtedy tych powodzi zalanych całych ulic, jak i tworzących się rwące rzeki?
Dokładnie. Tak, pani redaktor, pamiętamy sytuacja sprzed roku, kiedy ulica Wyspiańskiego była tutaj w Rzeszowie praktycznie cała zalana. Natomiast spadło wtedy w ciągu godziny zaledwie 15 mm deszczu. Takie 15 mm w tak krótkim czasie na terenie terenów zielonych nie zrobi żadnej szkody. Natomiast jeżeli mówimy o mieście, gdzie duża część jest utwardzona, uszczelniona, no to niestety mamy do czynienia z takim stanem rzeczy, jaki miał miejsce w Rzeszowie.
I jeszcze na koniec, tak szybciutko właśnie, jeżeli pan mówi o takich opadach, czy wszystkie rowy melioracyjne właśnie są oczyszczane przez Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, czy częściowo należą też one do zarządców dróg?
Nie, nie, nie. Rowy melioracyjne w całości należą do właścicieli działek, na których są zlokalizowane.
I dlatego to do nich należy oczyszczanie tych rowów, a nie zawsze jest to robione.
Tak, jak najbardziej. Zgodnie z prawem wodnym utrzymanie należy właśnie do właścicieli tych rowów.
I tu przypominamy, bo rzeczywiście lato, wakacje i burze się zbliżają, a warto, żeby te rowy były oczyszczone. Dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był zastępca dyrektora do spraw ochrony przed powodzią i suszą Krzysztof Gwizdak w Regionalnym Zarządzie Gospodarki Wodnej w Rzeszowie.
Również dziękuję.
Z naszym gościem rozmawiała Małgorzata Iwanicka. Po godzinie 9 ta rozmowa do odsłuchania na stronie www.radio.rzeszow.